Dzień dobry moi drodzy, dzień dobry moi drodzy. Tak jak ostatnio wspominałam, tak jak i teraz pora to właśnie uczynić, więc yy, nie wymachuję nożem, żebym sobie oka nie wydłubała. <laughs> Eee, zaczynamy tą część, którą najbardziej lubię, czyli zaczynamy spam świąteczny, moi drodzy. Przyszła paczka Sinsaya świąteczna, więc zapraszam do oglądania. No więc mam nóż i jest moje zamówienie Sinsaya z świątecznymi rzeczami. Jest bardzo ciężki, ale karton też jest pouszkadzany, więc widzę, że tutaj były wkładane palce, w sensie takie dziury są tutaj i mam nadzieję, że tam to, co jest szklane, przeżyło. Także otwieram sobie szybciutko. Miałam zrobić kawę, ale nie zrobiłam, zrobię później. Dobra. Co prawda mój sweter nie jest taki świąteczny, ale zaraz tutaj coś będzie świątecznego, tylko tak jak wam to by wam pokazać, żeby wy, żebyście też coś hmm, widzieli. No dobra, no trudno, musi to być tak. Wszystko wygląda tak pięknie, świątecznie, nieważne. Jestem bardzo ciekawa, bo to jak wiadomo na stronkach wszystko inaczej wygląda, a że miałam punkty, które niedługo by traciły ważność, fajnie byłoby je wykorzystać, więc je wykorzystałam i miałam dość spory rabat, bo aż pięćdziesiąt procent, pięćdziesiąt złotych. Mam nadzieję, że to będzie wszystko. Dobra, odkładam i lecimy z tym. Dobra, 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 powtarzam się. Pierwszą rzeczą jest to koc. Czarny koc. Mojego koca w kratkę nie było niestety, ale też są rzeczy, które powróciły, czyli super cieszę się, zaraz do tego dojdziemy. Zamówiłam koc taki duży, sto osiemdziesiąt na dwieście dwadzieścia. Mimo że na tych kocach to wszystkie paprochy i te wszystkie cokolwiek, krr, jakieś takie kurze, nie kurze, no bardziej takie paprochy są widoczne, no ale nie wiem, czarne jakoś tak najbardziej mi się podoba. I wzięłam taki mięciutki, zobaczcie, myśląc o tym, że będzie to jako narzuta, bo to taki dość duży koc. Następnie wzięłam drugi koc, mniejszy. O, ten bardziej mi się podoba, jego forma zapakowania, zobaczcie. Ten droższy, a tak, ten tańszy, a tak. Był jeszcze też taki mega, mega tani, chyba za dychę, taki, ale to taki koc, wiecie, taki koc, taki jak w Ikei można kupić, taki, no nie wiem. No, no więc wybrałam ten troszeczkę droższy, zobaczcie, to jest to samo, tylko to troszeczkę się kolorem różni. Nie, to się nie różni kolorem, to się u Was różni kolorem tutaj. To jest mniejsze sto trzydzieści na sto sześćdziesiąt, też myśląc o łóżko, ale ta kokarda fajna. Lubię tak zapakowane rzeczy. Więc yy, to. No i tu widzę, że też ktoś się nie za bardzo postarał. No dobra, no tak. Ja nie lubię tak pakowanych rzeczy. Dobra, zamówiłam rzecz świąteczną. Ojejku, jakie to wygniecione. Bluzkę świąteczną różową. Teraz młode są pastelowe te rzeczy świąteczne.
I są ładne, nie powiem, że nie. Choinka pastelowa byłaby, tylko że ja mam inny pomysł na choinkę. Wybrałam Nikoli bluzkę cienką, z takim, z taką kulą śnieżną i pierniczkiem, bardzo ładna. Stwierdziłam, że taka, no, ze świątecznymi rzeczami to wiecie, później mija ten sezon, no i co, jak to w to się ubierać, nie? Ale ta taka ładna jest, no i tu jest taki kolorowy, ładny brokat, który się cudownie mieni i piękna kula z domem z pierniczków, falbanki, bluzka cienka, ale bardzo urocza i na rękawach mamy gumkę, ciach, ciach, z takim ściągaczem. Pokazuję Wam to bardziej tak dokładnie, dlatego że zdjęcia na stronie u nich są mega niedokładne i nie widać wszystkich tych elementów. Na przykład tego ja nie widziałam, że jest. Dlatego Wam pokazuję bardziej tak to dokładnie. Taka ładna bluzeczka na okres świąteczny. <laughs> Jakaś sesja świąteczna w szkole będzie, więc taką bluzkę sobie może włożę, do tego jakąś spódniczkę. Trochę będzie inaczej, ale świątecznie, prawda? Kolejną rzeczą e, mam tutaj coś dla siebie z działu dużej dziewczynki, bo to jest na trzynaście lat. Koszulkę z dziadkami do orzechów. Bardzo mi się podobała koszulka beżowa. Bardzo ładna. No naprawdę ten motyw dziadków orzechów tak mi się strasznie podoba. E, tak samo jak cały czas ten samochód z choinką. Taką figurkę ja muszę sobie kupić. E, w Sinsayu były, ale były wykupione. Ale jest śliczna. To jest śliczna koszulka, powiem Wam. Taka istnie Christmas. Dalej, żeby nie było, że tylko dla mnie. O, to fajne rzeczy są. E, coś dla małego. Też ostatnio przyglądałam. O, zobaczcie, można to podarować na prezent. Mamy tutaj taką zawieszkę i z tyłu e, dla kogo. Nie wyrzucę, to zostawię do prezentu, do, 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 do czepi jakiegoś. Fajnie można wykorzystać. I ja wybrałam na małego beżowe koszulki, rozmiar dziewięćdziesiąt dwa. Na bokach mamy napy z o, tym właśnie autem z choinką. Bardzo taka prosta i minimalistyczna, ale spodobała mi się ta druga, bo to taki dwupak. Zobaczcie, beżowa. Ta też jest tutaj na boku na napki i choinki z oczami. Taka oczywista, że świąteczna, ale i nieoczywista. Bo myślę, że choinki to spokojnie przez dłuższy czas można nosić, nie tylko przed okresem świątecznym, czy w okresie świątecznym beżowe. No pewnie staram się z całych sił nie zamawiać, aż mi się gorąco zrobiło, mi się zupa gotuje i tak trochę tutaj nagrzałam. A może się bardziej rozbiorę, to będzie tak bardziej christmasowo.
<laughs> I zaraz włożę tą rzecz jedną, bo tak pomyślałam sobie, że powinnam jakąś czapkę sobie włożyć, skoro tak już świątecznie, ale też bez sensu trzymać te rzeczy do vlogmasa. Dlatego pokazuję Wam to wcześniej, bo to jest e, świeżutka paczka rzeczy. No, rzeczy teraz się bardzo szybko wyprzedają, więc trzeba obserwować i zaznaczyć sobie, bo jest, a potem nie ma w sprzedaży. No, bardzo piękna. Prosta, ta też fajna jest, taka mega, mega y, minimalistyczna. Nie jest taka, wiecie, kaćkana wszystkiego. No i bardzo się trzymam tego, czy trzymam. W głowie mi chodzi to, żebym nie zamawiała dużo rzeczy świątecznych, bo później co z tym? Ale ja koszulki nie mam żadnej, żadnej nie mam koszulki. I ja już widzę, jak ja w tej koszulce będę robiła pierniczki. Bo podczas pierniczków pieczenia jest zawsze gorąco i ja zawsze było mi gorąco w tych swetrach, więc to jest moja pierwsza koszulka. Tak samo jak będę gotować yy, przed Wigilią. Bardzo gorąco wtedy jest w mieszkaniu, okna potwierane, ale jest mi gorąco, ja nie mam koszulki świątecznej, więc ta koszulka będzie też podczas gotowania w vlogmasach. Usprawiedliwienie. <laughs> Usprawiedliwienie. Jestem usprawiedliwiona. Nie mam żadnej koszulki. Żadnej. No. Dobra, idziemy dalej. Teraz troszeczkę tak świątecznie. Zamówiłam dwie czapki. Czapki, czapki. Czapki, ej. To są dwa rozmiary, rozmiar M i S, a ja nie widzę tu różnicy. Hello? Nie, jest ciut. Dwie takie same czapy. Mamy teraz sesję świąteczną. Jak co roku. E, osoby kochające zdjęcia <laughs> mają. I wybrałam takie czapki. One były naprawdę mega tanie. Zastanawiałam się nad jakością, ale one są świetnie wykonane. Dla dziewczynki, dla chłopca, nawet ja sama myślę, że będę w niej chodzić. Jedna będzie dla Nikoli, druga dla, druga dla Oskarka. Czerwoną nitkę ma ta czapka i granatową. I jest naprawdę mega, mega naprawdę jest ona wykonana. I ten pompon z taką czerwoną nitką, zaraz Wam pokażę z bliska. No naprawdę kosztowała chyba z dwanaście złotych. No dobra, z moim tam kodem to tam trochę mniej. Ale no jak no za taką czapę i cały rok oczywiście będzie chodzić w niej. A na sesji świątecznej tym bardziej będzie to słodko wyglądać, jak będą mieć takie same czapy. Ekscytuję się tym, ja wiem, ale nie, to nie jest sztuczne. Ja po prostu cieszę się, niesamowicie się cieszę, że już się święta zbliżają, że ten okres świąteczny, mimo że ja wiem, że śniegu nie będzie, ale pozwólcie mi się cieszyć, żeby zaraz to nie było. Głupio się cieszysz. Jeśli tak uważasz, to wyjdź stąd, do widzenia. A ci, którzy tak nie uważają, oglądajcie dalej. Super, że jesteście. Także już Wam pokazuję z bliska. Poza tym czasem trzeba się czymś ekscytować. Zobaczcie. Piękna granatowa nitka i tutaj połyskująca wszędzie wszyta ta czerwona nitka. I pompon też ma nitkę. Nie wiem, czy widać. Nie wiem, czy widać. O, jest tutaj, tutaj troszeczkę widać. No więc tak, ekscytacja jest i będzie. Rozmiar M. Ja sobie ją włożę. Czekajcie. A, mam koka.
Nie, no nie, no przeszkadza mi to. Nie, bo mam tu spinkę, poczekajcie. O, jest spinka. Włożę czapkę. O, ciasna. Dobra. Nikola nie ma jakiejś takiej, wiecie, dużej głowy. Ja nie mam takiej dużej głowy, więc nie powinnam rozciągnąć. Nie no, dla dorosłego jest taka troszeczkę ciasnawa, no bo to wiecie, dział dziecka. Ale jaka fajna, jejku. No fajna! Ale zdejmę ją. Niestety myślałam, że cały vlog będę w tej czapce, ale ona ściska mi głowę. Jednak na, dla, na, dla dziecka jest. No więc takie dwie czapy. Koniec już ekscytacji. Dobra. Jest kucor, jest kit. I idziemy dalej. W tym roku zamówiłam sobie też ściereczki świąteczne. Nie mogłam obejść. Obejść obojętnie, bo naprawdę cena była atrakcyjna i mamy tutaj yy, trzy ściereczki. Jedna zwykła czerwona, druga w kratkę. Co prawda sztywne jak cholera. Sztywne, że to chyba trzeba dobrze wyprać, żeby to były takie, wiecie co, miękkie i wchłaniane yy, ściereczki, bo naprawdę tragedia. No ta czerwona jeszcze jest miękka, ale ta, uff, o, trzeba wyprać i ta ostro na dłuższe pranie. No i ale za to mięciutka jest ta trzecia, która ma, zobaczcie co, zobaczcie, ja muszę mieć tą figurkę, muszę mieć. Śliczna. Więc taką yy, mam tutaj rzecz. No i rzecz, która się wyprzedała, a potem wróciła. Nie odchodźcie, kochani, zostańcie jeszcze ze mną tu. Mam tutaj raz i dwie. O, myślałam, że dwie mi tylko dali, a zamawiałam trzy. Potem ciężko im udowodnić, że nie ma tego. O, już się raz nacięłam, ale jest i trzecia. Nie było w sprzedaży. Yy, ale jak była, to stwierdziłam, że zamawiam od razu trzy cudowne. Czekajcie, moja spina. Piękne, cudowne. Jejku, ten obrazek jest wspaniały. Trzy poszewki z tym słynnym samochodem, z tym słynnym autem. Kremowe auto, to jest jakiś chyba ten y, garbus y, z tą choinką. Tutaj zresztą macie narysowane. I te gwiazdki, bardzo przyjemny, mięciutki materiał i to jest wszystko nie jakieś namalowane, więc to w praniu się nie, nie spierze. Dwustronna, wow! Ona naprawdę była tania. Zamek ukryty, biały. No jak za taką cenę to naprawdę jestem pod wrażeniem. Mam z zeszłego, to z dwóch lat chyba poszewki, bo nic nie kupowałam, wiecie. E, wszystko, co Wam pokazuję świąteczne, to pokazuję Wam. No czasami nie, <laughs> no dobra. E, ale mam chyba z dwóch lat i stwierdziłam, że dokupię. Tym razem trzy, bo ja zawsze kupuję tylko dwie, a potem jestem zła. Więc trzy moje piękne auta. Mmm, śliczne. A teraz przejdźmy do rzeczy takich bardziej... Ej, to mniejszy jest, myślałam, że to większy. Ozdobny!
Wow! Kupiłam taki domek. Szkoda, że to nie skarbonka. Nawet jakaś cena tu wcześniejsza była, dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a może raczej ta cena aktualna. Ej, szkoda, że to nie jest... To jest w środku pusty, można byłoby zrobić jako skarbonkę. Taką chatkę z piernika. Stwierdziłam, że to będzie fajny element dekoracyjny i to jest duże, ale jakie ładne. Takie, mm, naprawdę, niektórzy zrobią takie rzeczy. Piernikowe chatki, no ja raczej nie, nie mam takiej cierpliwości, żeby to robić. Bardzo ładne, no malowane takie, wiecie, tak, to jest taki specjalny styl charakterystyczny. Tutaj są drzwi, tutaj, bo są takie trochę niedomalowanie, takie trochę wyjście za linię, wyjścia, ale ładne, bardzo ładna taka chatka. Podoba mi się, podoba mi się. Dalej mamy tutaj coś, co może być <laughs> kubek. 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 Miałam nie kupować, ale dawno nie kupowałam. Naprawdę dawno nie kupowałam kubka. Jeszcze w tym roku. <laughs> Ale nie, ogólnie kubków już tak nie kupuję. Yy, bardzo Merry Christmas, taki mm, świąteczny, ale też taki nie taki, wiecie, nachalny. On ma tutaj y, czerwoną rączkę i czerwoną obwódkę i jest taki, y, jak widzicie, nie jest taki gładki. I tutaj tak wszystko wypukłe, bardzo ładny. Ja w nim będę pić kawkę, herbatkę zimową, bardzo ładny. I taki standardowej wielkości szklanki. Można zmyć, zmywać w zmywarce nawet, oj, nawet zapiekać w piekarniku i w mikrofali. Wow, do mikrofali to super, bo ja często podgrzewam różne rzeczy w kubkach, w miskach i przydaje się rzecz, i oznaczenie takie. Dobra, i ostatnia rzecz, do której widzę, że spodziewałam się troszeczkę, też to ozdoba, spodziewałam się troszeczkę yy, większej, ale i tu powiem Wam, że szkoda, że to też jest w środku puste. Szkoda, że tu nie jest wycięte i nie ma takiej lampki, bo by to świeciło. Na zdjęciu to było jakieś takie ogromne, ale tu mamy taką, mm, taką wieżę czerwono-białą. No i u mnie takie dekoracje będą w tym, będą w tym roku. Biało-czerwone, aczkolwiek choinka to jest... Yy, będzie inna. Jak przeżyję ubieranie i w ogóle. Hmm, także bardzo ładne. Wiem, co zrobię. Mam takie lampki LEDowe. Łańcuch tu sobie obkręcę na dole. I jak to będzie stało, to tu będzie mi świeciło. Nie chcę tu na górze tego psuć, ale tu na dole. No. Taki domek? To nie jest kościół, taki domek. No i to jest ostatnia rzecz z mojego zamówienia, właśnie ten domek. Yy, miałam... Na zdjęciu to właśnie u niej wyglądało naprawdę bardzo duże, więc to nie jest aż tak duże, naprawdę nie, bo ten domek wydawał się mniejszy, a jest taki dość większy prawie że od tego, bo ja wstępnie myślałam, żeby ten domek postawić sobie koło tego, bo to by pasowało, bo tu mają gwiazdki. Ten domek takie brązowe, identyczne jak ten domek y, pierniczkowy, ale to razem, y, no, z daleka to z daleka, ale w rzeczywistości on jest większy od tego. Także kolejne gadżety, y, no właśnie kolejne.
No ale są święta, trzeba się cieszyć. Dlaczego mam sobie odmówić jakiejś tam przyjemności w typu figurki? Mam ochotę, chciałam, zamówiłam, podobało mi się. O, może to jakoś wyżej, żeby stało. Także święta, święta, idą święta, magiczny czas. Wymyśliłam sobie to, nie ma takiej piosenki. Także to wszystko. Jeśli Wam się podobało, to koniecznie co? Piszcie, co Wam się podobało i czy coś zamawialiście. I gdzie można kupić ten domek. Nie, ten samochód z tym, z tym, z tym, z tym, z tym. O, ja to co, takie coś chcę. Gdzie to można kupić? Widziałam w Sinsayu, ale tam nie były dostępne, były różowe. Ja nie chcę różowego, ja chcę czerwony. Tak, to wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten haul. I co? Niedługo będzie ich coraz więcej. A w ogóle okres świąteczny już niedługo się zbliża, bo nadchodzą vlogmasy. Już pukają. Ja nie mam jeszcze intra. Ale w przyszłym tygodniu to się zmieni, także do zobaczenia. Ściskam. Pa, pa!